No te.
Siemano, siemano i życzę mi szczęśliwego nowego roku. No i dzisiaj będziemy grać w Minecrafta.
Na zmianę, ty, na zmianę, na zmianę.
I dzisiaj będziemy grać. Oczywiście. Dobra. To będzie. To jest nowa gra, którą będę nagrywać. Teraz. Michałem, ale nie będziemy razem na serwach. Tylko po prostu. Kurde, ping. Będziemy się zmieniać. Ale dobra.
No bo jeszcze nie mam żadnych.
Dzisiaj jest wielki reset memu. Tak więc to nie pamiętam. No i pamiętaj. No może o tym nie wiecie, że jest reset memu. Czyli zapominam o tych memach z tego roku. Tylko ta... Fajnie.
6, 1, 6, 1, 6, 1, 25.
O tych głupich liczbach po prostu memowych. Zapominamy.
Który ci patrzę na pracę domową.
No dosłownie.
No ja byłem mój dom na na roku i
No i dzisiaj każdemu szczęśliwego nowego roku drugi raz. My sobie pogadamy o tym resecie memów. No, a niektórzy chyba o tym nie zapomną, o tych memach. Które tu zostały chyba nigdy im nie wyjdą z głowy.
ci, co będą to oglądać, ci, co będą oglądać, no to będą nie wiedzieć.
Tak w ogóle wątpię, że ktoś obejrzy ten filmik. Ale dobra, postanowienie noworoczne. Jeśli chodzi o ten kanał, to jest pierwsze. Będę więcej po prostu nagrywać Minecrafta.
I będą się nagrywać.
Drugie, no, akurat chciałem powiedzieć, że będę więcej nagrywać.
Czułam.
Bardzo być więcej aktywny na kanale. Być w 2026 najmniej 100 subów z tych 20, do których się trzymam teraz cały czas. Nie wiem. Jeszcze ostatnio w ogóle żadnego suba nie zdobyłem. Kurde, czemu ja w ogóle teraz taką kamerką?
Lightning.
Będziemy grać na serwerze bremu.pl, czyli fajne serwerze, jeśli chodzi o parkury.
B, 7.
No, mega fajnie. Tu najlepiej chyba parkury się gra, nie? To jest mega fajne. Może będę grać też na anarchii, walki, te duelsy z pedestalami.
Albo czy Bed Wars. Bed Wars.
O na Hypixelu też. Będę grać jakieś minigierki, bo tam są też fajne, dużo minigierek.
Ale dajmy
To właśnie jak Bed Wars takie.
tylko ten, to jest na ten to Bed Wars.
Bed Wars są popularnym trybem.
Jeśli chodzi o Minecrafta. Dużo osób w nie gra cały czas.
Ja chciałem stworzyć swój własny głos.
Bedwarsy to jest mega fajny, lubiany tryb, jeśli chodzi o Minecrafta. Po prostu, no wiecie, o co chodzi w Bedwarsach. Też będę po prostu je nagrywać. Dużo teraz będzie filmów z Minecrafta.
Nie bardzo dużo.
Mega dużo nawet. Teraz dużo Minecrafta.
To najlepiej ten, najlepiej ten. Najlepiej sobie to, żeby lepiej słyszeć, żeby lepiej ciebie słyszeć.
Tak w ogóle, na pewno po prostu będziecie się mnie pytać, czy zmieni miniaturkę kanału na właśnie tego mojego skina.
Ja sobie tu.
Nie wiem, czy zmienię, wątpię.
Ale
Bo chcę sobie zostawić na moją właśnie tam miniaturkę zwykłą ikonę kanału, którą dosłownie zrobiłem z 2 lata temu, przed kanałem. Choć o tym dopiero marzyłem. Dobra. To w tym filmie chyba było na tyle. Tak myślę. Chyba, że coś jeszcze chodzi o te resety memów. Ja i tak w ogóle. Czekaj, tak. Dajcie mi sobie tutaj przypomnieć.
nie trwa, no to lepiej rób prace domowe.
O.
Nie, no to rób prace domowe.
Dobra, i napiszcie w komentarzach w ogóle, co sądzicie. Czy 2026 będzie gorszy niż 2025? Bo ten rok był dziwny nawet.
Na pewno dobrze.
Przyznam. Więc dobrze, tak się skończył. Oczywiście już na pewno jesteście po fajerwerkach, więc dzięki, jak obejrzeliście cały film do końca, a nie dosłownie w każdym moim filmie Minecraft starym.
Ja
Dobra, jeszcze nie taki stary nawet, chyba z 2 miesiące ma tylko. Dobra, to ja was żegnam. Dobra.
pozdrowienie dajcie.